Dzień dobry, witam panie pośle.
Dzień dobry, kłaniam się państwu, witam panie redaktorze.
Czy jak pan myśli, bo nie wiem, czy ma pan aż takie dobre źródła, czy premier Donald Tusk już doszedł do siebie, już się uspokoił, już herbatkę ziołową może odstawić i czy znajdzie te siły na spotkanie z prezydentem?
Panie redaktorze, premier Donald Tusk jeszcze długo nie dojdzie do siebie i ten stan będzie się pogarszał, dlatego że ja uważam, że tak, dlatego że pan doktor, pan prezydent Najjaśniejszej Rzeczypospolitej Karol Nawrocki przystąpił do ofensywy, czyli spełniania swoich postulatów, a to jest coś, co jest wbrew temu, co pokazał.
Aż tak. No ale to premier powinien się cieszyć, że tyle postulatów, propozycji dla Polski.
No nie, no bo premier kiedyś ogłaszał 100 konkretów, skończyło się na niczym, a pan doktor Karol Nawrocki mówił o 21 i natychmiast na drugi dzień, czyli jeszcze wczoraj, przedstawił już pierwszy i podpisał konkretny projekt. Założenia do tego projektu były już gotowe wcześniej, mianowicie Centralny Port Komunikacyjny przywrócony w tym kształcie takim, jakim pierwotnie był zakładany, czyli wszystkie szprychy kolejowe, port lotniczy, to wszystko będzie. No dzisiaj premier Tusk już nie może powiedzieć, że audyty, kontrole, nie da się, nie. Proszę bardzo, inicjatywa legislacyjna pana prezydenta, przedłożony projekt w Sejmie. My jesteśmy gotowi, nawet jeszcze teraz w okresie sierpniowym, tym wakacyjnym pracować. Może pan marszałek zwoływać posiedzenie Sejmu. Pracujmy. Wreszcie.
Więcej będzie tych projektów?
Będzie tych projektów więcej, dlatego że te 21 konkretów ujętych w deklaracji i w założeniach, gdy pan prezydent w trakcie kampanii deklarował Polakom, że je wypełni, zostaną zrealizowane. To nie są puste obietnice, bo Karol Nawrocki to nie jest Donald Tusk i sam Donald Tusk o tym wie, że Karol Nawrocki, pan prezydent Najjaśniejszej Rzeczypospolitej, jest osobą konkretną, przygotowaną, merytoryczną, pracującą po kilkanaście godzin już w momencie od 1 czerwca, czyli od jego wyboru aż do 6 sierpnia, jest w pełni przygotowany do tego, żeby te projekty przedkładać. Zresztą świetnie zbudowana też kancelaria pana prezydenta.
No tak, ale wiemy, że z wieloma politykami obozu władzy prezydent Nawrocki, jeszcze nie jako prezydent, ale już się spotkał, między innymi z marszałkiem Sejmu Szymonem Hołownią, z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem, wicepremierem. No to trudno sobie wyobrazić, by nie było takiego spotkania z premierem.
No tylko, że pan premier nawet nie potrafił złożyć gratulacji, co naprawdę jest takie niskich lotów i pokazuje, przepraszam, że to powiem, ale o stanie psychicznym pana premiera, no bo tutaj jednak jako prezes Rady Ministrów, to myślę, że to akurat nie zabolało w jakiś sposób, ale to nawet dla Polaków byłoby takie istotne, że prezes Rady Ministrów składa gratulacje prezydentowi kraju. Tak się nie stało, dlatego Donald Tusk będzie szedł sam na zwarcie, on będzie dalej urządzał te igrzyska, bo on nic innego już nie zrobi. On w tym momencie co będzie miał do stracenia nic. Będzie chciał utrzymać partię przede wszystkim. On nie myślał nigdy w mojej ocenie i opinii o tym, żeby rozwijać Polskę, wręcz przeciwnie. On myślał, jak skleić tą koalicję, a dzisiaj już tam widzimy 13 różnych podmiotów politycznych, 5 partii, ale wokół tego jeszcze jakieś te podgrupy się ukształtowały i jeszcze utrzymanie partii wewnątrz, bo przecież głośno się mówi, dzisiaj nawet o poranku słyszałem w sejmowej restauracji jedząc śniadanie o tym, że Donalda Tuska trzeba zmienić i to nie chcę tu ujawniać, bo żeby nie było, że ja tam...
A kto tak powiedział?
No ale dość prominentni politycy Platformy Obywatelskiej. Nie chcę tu ujawniać, że tam kogoś przy śniadaniu podsłuchuję, jedząc jajecznicę poranną, ale no takie słowa padają. Także Donald Tusk ma problemy w samej Platformie Obywatelskiej, bo z tego co słyszę, i to nie był ktokolwiek, że tak powiem, w Platformie Obywatelskiej, tylko przynajmniej jedna z dość znaczących postaci, no to jego już w samej Platformie nie chcą. Więc on teraz będzie musiał utrzymać swoją władzę nad Platformą Obywatelską i na tym się skupi, a Polska gdzieś tam będzie na trzecim planie, bo na drugim jeszcze będzie kwestia utrzymania władzy i tego, czy utrzyma ją przez okres 2 lat, bo przypomnijmy, że 20 miesięcy minęło od sprawowania władzy przez koalicję 13 grudnia. Ja mam nadzieję, że ten rząd jak najszybciej upadnie i zostanie zrealizowany ten postulat pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, czyli rząd techniczny, rząd fachowców i wcześniejsze wybory, bo one są potrzebne. My chcemy służyć Polsce i Polakom. Oni zajęli się igrzyskami, zajęli się wywalaniem, przepraszam, drzwi do polityków opozycji, zajęli się jakimiś igrzyskami, wzięli sobie teraz pana Żurka, który jeszcze tam ma iść dalej, bo tak Giertych gdzieś tam na X-ie pisze, a my chcemy realizować projekty gospodarcze dla Polaków, bo tracimy firmy, tracimy PKP Cargo, tracimy huty, tracimy cementownię, tracimy...
Panie pośle, ale może to jest...
To jest ważne dla Polaków.
Ale może premier boi się konfrontacji, bo niektórzy mówią, że ten skład kancelarii prezydenta Nawrockiego to jest taki skład, który zapowiada zwarcie z rządem. Silne nazwiska: Zbigniew Bogucki, Adam Andruszkiewicz, Paweł Szefernaker, Marcin Przydacz, wiele innych. Jak pan się odniesie do takiej teorii, takiej tezy?
Panie redaktorze, ale to będzie zwarcie merytoryczne, czyli będziemy po prostu przedkładali projekty. Parlamentarzyści Klubu Prawo i Sprawiedliwość są gotowi od już, od jutra do pracy nad tymi projektami i koniec już z tym lenistwem Donalda Tuska, już koniec z tymi igrzyskami, bo Polacy chcą godnie żyć, a mamy najwyższy stopień bezrobocia na przykład wśród młodych w krajach członkowskich Unii Europejskiej.
A korupcję mamy?
Korupcja, Rada Europy nawet wystosowała specjalną depeszę, specjalny komunikat w tym zakresie, że rząd Donalda Tuska, organy do tego powołane, nie walczą w sposób należyty z korupcją. No Donald Tusk przede wszystkim też powinien przypilnować swoich, bo 2 lata rządzą i proszę zobaczyć, cisza, gdyby nie wolne media, gdyby nie telewizja wpolsce24, no przecież oni dlatego chcieli wyłączyć sygnał, dlatego te wszystkie działania, żeby po prostu już nikt nic nie mówił, tyle co TVP w likwidacji nielegalnie przejętej.
Ale zajęty jest głównie szukaniem korupcji. Zajęty jest szukaniem korupcji wśród polityków obozu władzy, ale Zjednoczonej Prawicy, władzy Której już nie sprawują.
Panie redaktorze, to dobrze, to niech jej szuka dalej. Szuka już 20 miesięcy, niech sobie szuka dalej, a my będziemy zajmowali się tymi prezydenckimi projektami i będziemy pracowali dla Polski i dla Polaków, bo my chcemy, żeby Polska się rozwijała ekonomicznie, gospodarczo, żeby miejsca pracy nie były zwijane, tylko żeby one rosły. My zasługujemy na to, bo Polska, tak jak pan prezydent mówił, leży w środku Europy, w idealnym położeniu, jeżeli chodzi o kwestie ekonomiczno-gospodarcze i trzeba tą Polskę odbudowywać na nowo po 20 miesiącach rządu Donalda Tuska, bo on był zajęty igrzyskami, a my chcemy zajmować się tym, żeby Polacy mieli chleb.
Rano przy śniadaniu, przy tej jajecznicy, jak pan wspomniał, podsłuchał pan, trochę pan podsłuchał polityków Platformy Obywatelskiej, ale jeśli mówimy o podsłuchiwaniu, to poważny temat.
No przypadkowo, no coś tam się zawsze słyszy.
Inwigilowani sędziowie Trybunału Konstytucyjnego, prezes Trybunału, sędzia w stanie spoczynku profesor Krystyna Pawłowicz. Prokuratura Okręgowa w Warszawie bada orzeczenie ostateczne Trybunału. Co się dzieje teraz w Polsce, że prokuratura bada wyroki Trybunału i podsłuchuje sędziów Trybunału?
Znaczy, to jest sytuacja, która przypomina w mojej ocenie standardy białoruskie. No, przy podsłuchiwanie czy bilingowanie, czyli sprawdzanie połączeń sędziów Trybunału Konstytucyjnego, a mowa tutaj o pani sędzi Krystynie Pawłowicz, ale i o prezesie Trybunału Konstytucyjnego panu Bogdanie Święczkowskim i analiza tego, czy czasami nie kontaktowali się z legalnym prokuratorem krajowym Dariuszem Barskim przed wydaniem orzeczenia, jest czymś niedopuszczalnym i skandalicznym. W ogóle się nie wpisuje w demokratyczne państwo, w zasady demokratycznego państwa prawnego, których model znajdujemy w artykule 7 Konstytucji. No, łamana jest praworządność. Na to wskazywał też w orędziu przed Zgromadzeniem Narodowym pan prezydent Karol Nawrocki. Przecież wprost mówił, że jak można nazywać Polskę krajem praworządnym, jeżeli w Polsce nie funkcjonuje i nie działa prokurator krajowy. Prokuratorem krajowym jest Dariusz Barski, dlatego że prerogatywą prezydenta jest opinia do powołania prokuratora krajowego i do odwołania. Takiej opinii przy odwołaniu pana prokuratora krajowego Dariusza Barskiego nie było. Więc dzisiaj legalnym prokuratorem krajowym jest Dariusz Barski. Jest dualizm w prokuraturze, oni mówią nie, nie ma. W tym momencie ci mniej tam silni razem, dlatego że jest jeden legalny prokurator krajowy. I teraz proszę zauważyć, jakie to skutki zrodzi na przyszłość. Wszystkie decyzje pochodzące od prokuratorów mianowanych przez pana prokuratora Dariusza Korneluka będą pewnie w przyszłości, to będzie podlegało ocenie niezależnych organów prokuratury i sądów, ale uchylane. No jeżeli osoba, która nie ma umocowania formalno-prawnego w oparciu o ustawę, wydaje jakieś decyzje, no to muszą liczyć się z odpowiedzialnością w przyszłości. No będzie podlegało to weryfikacji.
Ta sama prokuratura, która inwigiluje sędziów Trybunału Konstytucyjnego, jak twierdzi prezes Bogdan Święczkowski, ma też zbadać ponownie to śledztwo w sprawie zamachu stanu. Przesłuchany ponownie, mówię, bo rozpoczął prokurator Michał Ostrowski, odwołany, wiemy, przez Adama Bodnara i teraz ponownie prokuratura przesłuchuje polityków. Pan ma jakieś chociaż cień wiary, że prokuratura wyjaśni ten zamach stanu?
Oni wiedzą, że do tego zamachu stanu doszło, dlatego że Donald Tusk ma świadomość, ma opinie prawne, tylko to jest człowiek sprytny i proszę zauważyć, co się stało.
No ale przecież prokuratura bada zamach stanu, nie premier.
No, ale ja jestem przekonany, no tak, no ale to nie mam tutaj wątpliwości, że pan prezes Rady Ministrów kierował tym całym zamieszaniem w mojej opinii, czyli nielegalnym przejęciem mediów publicznych. No jest Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji, czyli organ konstytucyjny.
I nielegalnym przejęciem też prokuratury.
Jeżeli się przejmuje media publiczne, Polską Agencję Prasową, tam jest dodatkowa ustawa o Polskiej Agencji Prasowej, no to dokonuje się pełzającego zamachu stanu.
Czyli ta nielegalnie przejęta prokuratura ma zbadać.
To jest infrastruktura krytyczna. Następnie to, co pan redaktor mówi, przejęli prokuraturę wbrew prerogatywie prezydenta, wbrew przepisowi twardemu artykuł 14 ust. 1, musi być opinia pana prezydenta do odwołania. Nie było. Przy powołaniu nawet nie było pana Korneluka, więc dzisiaj ta prokuratura, która działa w sposób w mojej ocenie nielegalny, ma zbadać to, czy jednym z tych czynów było to przejęcie, czy ono wypełniało znamiona przestępstwa dotyczącego zamachu stanu, czyli artykuł 127 czy 128 kodeksu karnego. No ja tutaj nie wierzę i mam brak zaufania do tego, że to zostanie rzetelnie ocenione, uzasadnione, bo widzę przecież, że ta prokuratura wszystko umarza albo odmawia wszczęcia tych śledztw, ale my dlatego składamy dziesiątki tych zawiadomień z różnych obszarów, bo w przyszłości chcemy do tych spraw wrócić po to, żeby już je obiektywnie zbadać.
Pan mówił o tym, że ten rząd musi odejść. Na razie obóz władzy na drugim miejscu, przynajmniej Koalicja Obywatelska, bo nie cały obóz władzy. W najnowszym sondażu tuż za Prawem i Sprawiedliwością. Prawo i Sprawiedliwość 29% poparcie, dalej Koalicja Obywatelska, PSL, taki wynik marny, ponad 1,5%. Czy tam wśród koalicjantów rodzi się takie poczucie, że to dalej ten autobus nie pojedzie? Że trzeba z niego wysiąść gdzieś tam w połowie drogi?
Znaczy, trzeciej drogi już nie ma, czy a propos drogi, bo okazali się ślepą uliczką do gabinetu Donalda Tuska i w kampanii powinni uczciwie mówić, że nie jak to hasło mieli albo trzecia droga, albo trzecia kadencja PiS, tylko albo trzecia droga, która była ślepą uliczką do gabinetu Donalda Tuska i to trzeba było uczciwie powiedzieć, że szli po trzecią kadencję dla Donalda Tuska, bo tak się w istocie stało.
A propos drogi.
I dzisiaj widzimy, jak Polacy oceniają ich współpracę z Donaldem Tuskiem i popieranie wszelkich inicjatyw, aczkolwiek tutaj no, niektórzy okrzykują wręcz czynem bohaterskim pana marszałka Hołownię, że zwołał Zgromadzenie Narodowe, czy postąpił zgodnie z prawem. No, w takich czasach nam przyszło żyć, że ludzie, którzy zachowują się zgodnie z prawem, czy wysocy funkcjonariusze publiczni, w tym druga osoba w państwie, marszałek Sejmu, no ale no to jest coś nieprawdopodobnego, do jakiego poziomu zniszczenia demokracji doszło.
No wie pan, teraz takie mamy standardy.
I w mojej opinii Polskie Stronnictwo Ludowe za chwilę przestanie istnieć, bo jeżeli dzisiaj to jest granica błędu statystycznego pojawiająca się w sondażach, jeżeli chodzi o Polskie Stronnictwo Ludowe i to poklepywanie ciągłe Donalda Tuska po ramieniu, brak sprzeciwu w sytuacji chociażby blokowania takich projektów jak Centralny Port Komunikacyjny, tyle mówili o biogazowniach, no to wszystko przecież <clears throat> nie jest z tych założeń programowych też Polskiego Stronnictwa realizowane, a takim naprawdę już obrazkiem, który się będzie ciągnął już do końca, przy upadku PSL-u on będzie pokazywany, to Rafał Trzaskowski, który składa wieniec na pomniku Wincentego Witosa w Wierzchosławicach i Władysław Kosiniak-Kamysz, który mówi, że Rafał Trzaskowski będzie przedstawicielem polskiej wsi, po czym 2 tygodnie później, już po wyborach 1 czerwca, ten już uczestniczy w Marszu Równości i już się z kolei w drugą stronę odwraca od tych, w mojej ocenie się odwraca od tych wartości katolickich. Także tak to wygląda. Oni będą tonąć, ale będą się ratować, także tam będzie dużo takich retorsji następowało.
Panie pośle, jeszcze na koniec tak krótko, jak się czuje Zbigniew Ziobro? Wiemy, że przeszedł kolejną operację.
Tak jak się wypowiadał też dla Państwa tygodnika, pan minister Zbigniew Ziobro 5 sierpnia przeszedł faktycznie operację, było to dzień przed zaprzysiężeniem. No niestety miał ją przejść wcześniej, ale w dacie ustalonej odbywała się komisja regulaminowa, immunitetowa i znowu nie chciał być gdzieś tam obiektem artykułów medialnych, gdzie by wskazywano, że on próbuje unikać komisji regulaminowej. No nie, dlatego musiał przesunąć. 5 sierpnia odbyła się, to była 3 czy 4 godzinny zabieg operacyjny pod pełną narkozą, operacja poszerzenia przełyku. Tutaj pan minister ma pewne dolegliwości, problemy, ten zabieg był już wcześniej zaplanowany. No czuje się lepiej, no ale to jest taka choroba.
Odbudowuje swoje zdrowie.
No, to jest silny charakter, bardzo silna psychika, silna głowa.
To zdrowia życzymy. Musimy kończyć. Mariusz Gosek, Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Państwu również dziękuję. Życzę miłego dnia, ale nie żegnam się, bo widzimy się już o 12 w raporcie, a teraz poranek w telewizji w Polsce. Do zobaczenia.